Cześć, dzień dobry, mam na imię Paulina i dziś opowiem Wam troszeczkę o długo wyczekiwanym przez Was Chironie. Przynajmniej wiem, że część z Was długo oczekiwała na ten film. Ostatnio pojawił się film dotyczący astrologii medycznej i ja pomyślałam sobie, że to jest idealny moment do tego, żeby właśnie opowiedzieć Wam o Chironie, dlatego że w pewien sposób jest on taką osobnym rozdziałem astrologii medycznej, dlatego że bardzo mocno koresponduje z tymi tematami. Za chwilkę przekonacie się dlaczego, ale żebyśmy mogli już swobodnie zacząć i przejść do tematu, przypominam Wam o tym, że zależy mi na Waszych subskrypcjach i na tym, żebyście nacisnęli sobie taki dzwoneczek i byli na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje u mnie na kanale. A teraz przechodzę do tego, że będzie bardzo krótkie wprowadzenie, tam będą daty, kawałeczek historii Chirona, ale nie bójcie się, to jest tylko początek, nie jestem historykiem, więc długo przynudzać nie będę. Ale muszę zacząć od tego, że Chiron pojawił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, wtedy go odkryto w Pasadenie w trzecim stopniu Byka. I jest to o tyle ciekawe, że on już wcześniej pojawił się na fotografii, bo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, ale nikt nie zwrócił na niego wtedy uwagi, nie rozróżniono go, nie zauważono, że jest to nowa, nowo odkryty obiekt. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku od razu zwrócono uwagę, więc gdy tylko przeszedł do Byka, zwrócono uwagę na to, że dzieje się coś nowego. I za każdym razem w astrologii jest tak, że kiedy pojawia się nowy obiekt, no to wiemy, że będzie jakiś nowy rozdział. A z pojawieniem się Chirona nie zdiagnozowano tego jako nowy rozdział, tylko nazwano to jako w ogóle nowa era, coś wielkiego, jako um, pewne zmiany, które nadejdą, ale także mówi się o tym, że kiedy pojawia się tak ważny obiekt, um, pojawia się nowy archetyp. I zaraz będziemy do tego nawiązywać, jaki to jest właściwie archetyp. Um, Mówiło się o tym, że nadejdą pewne zmiany na przestrzeni społeczeństwa, takiej mentalności społecznej. Powiązywano to bardzo mocno z pokojem na świecie, z zaprowadzeniem takiej równowagi. I faktycznie było tak, że te zmiany społeczne bardzo szybko się pojawiły i trwają na pewno do dzisiaj. I bardzo szybko zaczęto, bo w astrologii jest tak jak w każdej dziedzinie, to znaczy, że ile, ilu specjalistów, tyle jest zdań, a tutaj bardzo szybko wybrano symbol dla Chirona, bardzo szybko opublikowano efemeryty, bardzo szybko pojawiły się publikacje i ci wszyscy astrologowie się po prostu ze sobą zgadzali. Wszyscy szli w jednym kierunku, widzieli bardzo mocno tą zależność pomiędzy Chironem a pewnego rodzaju uwarunkowaniami i nie tylko globalnymi, ale także właśnie takimi indywidualnymi, bo dzięki temu, że go w końcu odkryto, wprowadzono go do programów astrologicznych. Programy te, jak wiecie lub nie wiecie, działają tak, że można za pomocą określenia orbity i prędkości, z jaką porusza się dany obiekt, sprawdzić, gdzie on był przed laty. Więc bardzo szybko zaczęto określać pewne zależności w horoskopach poszczególnych osób i bardzo szybko zaczęto precyzować, w jaki sposób konkretnie właśnie ta planetoida wpłynęła na tą jedną jednostkę. Dzięki temu e, można rozróżnić, jak działa w każdym domu i jak działa oczywiście w każdym znaku, e, o czym nawiążę e, bardzo krótko na końcu. Chcę Wam tylko powiedzieć, że mam też dla Was malutką niespodziankę na końcu, więc ucieszę się, jeżeli zostaniecie ze mną e, i dowiecie się, co dla Was e, przygotowałam. E, I teraz e, wytłumaczymy sobie troszeczkę tą symbolikę Chirona, no bo przecież tutaj właśnie po to jesteśmy. E, Jest to półplanetoida, półkometa. Jest to specyficzny obiekt, dlatego że ze względu na rozmiar jest tą planetoidą, a ze względu na swoją energię jest właśnie półkometą. Mówi się, że Chiron przybył do nas z obrzeży układu społecznego, układu słonecznego, a nie społecznego, chociaż to jest bardzo podoba mi się to takie nawiązanie do Chirona. Został wciągnięty do środka przez Układ Słoneczny i jest tutaj gościem. Jest tutaj gościem i astrologowie, a pewnie nie astrologowie, tylko osoby zajmujące się bardziej fizyką i, i astronomią stwierdzi, twierdzą, mają takie hipotezy, że Chiron zostanie albo wyrzucony poza Układ Słoneczny, kiedy wypełni swoją misję, i tutaj już wchodzi nam astrologia, czyli kiedy ta jego energia komety w jakiś sposób się eksploatuje, lub zostanie spalony przez Słońce. I faktycznie jest tak, że on się pojawił, przebywa tu, wypełnia swoją misję z tego symbolicznego punktu widzenia, a kiedy jego misja zostanie wypełniona, Układ Słoneczny się go po prostu w jakiś sposób pozbędzie. I zobaczcie, że tutaj bardzo celnie jest dobrana ta symbolika. Chiron, jako że jest półplanetoidą, półkometą, w mitologii jest pół koniem, pół człowiekiem, czyli centaurem. I w ogóle u centaurów, nie wiem czy wiecie, ja nie wiedziałam, póki nie zaczęłam się zajmować astrologią, bo nie jest to mój konik, taka mitologiczna wiedza. U centaurów jest tak, że oni byli bardzo dzicy, generalnie nie sympatyzowali z ludźmi. Byli raczej, zresztą fajnie jest to pokazane na przykład u U Harry'ego Pottera, może to dla kogoś teraz zabawne, ja jestem fanką. I tam faktycznie też są centaury, które są bardzo dzikie i takie, nie można wchodzić do zakazanego lasu, bo one mogą też zaatakować. Tam jest parę scen takich, kiedy widać, jest to bardziej w książce opisane, kiedy one stanowią jakieś zagrożenie, są też bardzo takie silne. I jest jeden centaur, który jest dużo bardziej taki wrażliwy, jest bardzo mądry i bardzo sympatyzuje z ludźmi i nawet w książkach jest opisane, że naucza w szkole magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. No, przepraszam za tą anegdotę, ale jest ona naprawdę trafna. I tutaj właśnie jest identyczna sytuacja, kiedy Chiron jest jako jedyny centaur, który jest pomocny i nie tylko pomocny, a wręcz po prostu ma taką, mówi się o boskiej mądrości. I Chiron był trenerem, nauczycielem herosów. On zajmował się gimnastyką, nauczał gimnastyki, nauczał łucznictwa, więc taki spryt, precyzja, ta koordynacja wzrokowo-ruchowa tak naprawdę, ale też muzyki, więc on był i od fizycznych, i od artystycznych. Dlatego mówi się, że Chiron to nauczyciel ciała i ducha. Chiron jest dlatego takim symbolem tego wyjścia poza tą nieświadomą sferę, tą instynktowność. Jako że inne centaury były bardzo dzikie i właśnie nie, nie potrafiły oprzeć się tym swoim takim popędom, tak Chiron jest tutaj nauczycielem ciała i ducha, który wychodzi poza swoją dzikość i wydobywa właśnie z tej otchłani instynktów takie ludzkie, ludzkie usposobienie, taką, takie ludzkie ja, można byłoby powiedzieć. I e, trochę znów nawiążę do psychoanalizy, mimo że gdzieś tam nie jestem bardzo dużą zwolenniczką Freuda, raczej, raczej Jung jest tutaj moim, zresztą już pewnie wiecie, no chyba idolem, można by powiedzieć, to w najprostszy sposób dzielił to Freud na id, superego i ego. Kiedy id są, jest tym popędem właśnie, tym takim, taką dzikością tego um, centaura, superego jest tą powinnością, czyli nawet taką bym powiedziała trochę pozaludzką, taką, nie wiem jak to nazwać, takim bardzo społecznie rozwiniętą sferą takich praw i obowiązków, bardzo sztywnych praw i obowiązków. Tak, to ego jest tą kwintesencją połączenia, czyli takim zdrowym rozsądkiem, który dobrze ukształtowany potrafi wybrać pomiędzy popędem a tą powinnością, taką moralnością staje się nasze ego. I powiedziałabym, że właśnie to ego w ujęciu psychoanalizy to jest ten Chiron. Superego, można by było powiedzieć, że superego to jest Saturn, No a id chcielibyśmy wtedy powiedzieć, że to jest Uran. Nie do końca, choć można powiedzieć, że Uran, kiedy jest zbyt um, aktywny w takim um, negatywnym tak naprawdę sensie, taką, takim cieniem Urana, można by było powiedzieć, że jest ta taka przesadna wo- wolność, czyli um, trochę to id. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że y, Chiron jest właśnie taką, takim kluczem do bramy pomiędzy przejściem z ograniczeń, które symbolizuje Saturn, do tej wolności, którą symbolizuje Uran. Jest takim przejściem pomiędzy tą energią Saturna a energią Urana. Za chwilkę jeszcze do tego nawiążemy, nie chciałabym się wybijać z rytmu. A miałam teraz powiedzieć o tym, że energia ym, orbita Chirona jest wyjątkowa. Już wcześniej mówiłam o tym, że tą orbitę należało y, określić, w jaki sposób on się porusza, z jaką prędkością, przez jakie um, znaki. I to jest bardzo ciekawe y, właśnie z astrologicznego punktu widzenia, ponieważ Chiron w Rybach i Baranie spędza w jednym, z ty- w jednym i w drugim znaku y, spędza osiem lat. I to jest stosunkowo długo, prawda? A na przykład w Wadze jest najkrócej, jest tylko rok. I tak jak inne planety przechodzą przez te wszystkie znaki, powiedzmy z taką samą, z taką, z taką samą częstotliwością, prędkością, tak Chiron ma orbitę tak specyficzną, że w jednym znaku jest dłużej, a w drugim jest krócej. Więc pomyślmy sobie, jak niewiele osób jest z, urodzonych z Chironem na przykład w Wadze, a jak wiele jest w Baranie lub w Rybach. Teraz oczywiście odsyłam Was do Waszych horoskopów. Waszym zadaniem jest sprawdzenie, gdzie jest u Was Chiron. Zakładam, że część z Was już wie, a ci, którzy mają Chirona w wadze, teraz myślą sobie, jak bardzo są wyjątkowi dzięki temu, że on tam się pojawia. No i musicie oczywiście sprawdzić, co to dla Was właściwie oznacza, że Chiron przebywa w Waszym horoskopie w wadze. I nie wiem, czy wiecie, jak wygląda znak Chirona. To jest takie, no powiedzmy, owal z literką K, ale to jest właśnie ten klucz do tej bramy, o której przed chwilą wspomniałam. I Wy już wiecie, że Saturn to energia braku, energia ograniczenia. To trochę takie nasze kajdany horoskopowe. To jest sfera, w której powinniśmy być najbardziej zdyscyplinowani i tacy surowi, surowi wobec siebie. I Chiron, ten znak, on nie tylko symbolizuje ten klucz do bramy, do tego uwolnienia, ale on też symbolizuje właśnie taki dozór, taką władzę, ale też opiekę. I dzięki temu, że go mamy w tym horoskopie, on jest bardzo szeroko opisany w literaturze astrologicznej, my nie tylko zadajemy sobie pytania, ale my mamy odpowiedź. To uwielbiam w Chironie. Ja jestem bardzo nieobiektywna, bo Chiron jest moim ulubionym obiektem w, w interpretacji. I Chiron na przykład, kiedy pojawia się w byku, on mówi o tym, że jednostka może mieć dość dużą tendencję do tego, żeby koncentrować się na gromadzeniu i zarabianiu pieniędzy, I bardzo często pojawia się w horoskopie u osób, które mają problemy z poczuciem bezpieczeństwa, właśnie głównie takiego materialnego u siebie w życiu. I on nie tylko wyznacza to, że okej, masz problem z poczuciem bezpieczeństwa, on pokazuje, co z tym zrobić. Więc oprócz tego, że możemy, że tak powiem, zdiagnozować go pod kątem domu, w którym przebywa, to na przykład kiedy przebywa w byku, mówi o tym, że powinniśmy przehierarchizować, sprawdzić jeszcze raz swój system wartości i ważności. Że musimy skoncentrować się na tym, że jeżeli już zbudowaliśmy, już tak dużo zgromadziliśmy, to w pewnym momencie życia powinniśmy powiedzieć sobie stop. Masz, więc super, że masz. To nie jest nic złego mieć, to jest bardzo dobrze, że masz. Tylko bardzo podoba mi się taka myśl, nie wiem, kto to powiedział i cytuję, to nie są moje słowa, ale bardzo mi się podobają, że jeżeli masz za dużo, to zbuduj dłuższy stół, a nie wyższy płot. I o tym mówi Chiron, nie tylko w, w byku, ale w ogóle. Chiron mówi o tym, co zrobić dla społeczeństwa, ale jednocześnie jak uleczyć siebie. Mówi się, że jest taką otwartą raną i metafizycznym uzdrowicielem. Jest trochę takim dwa w jednym. On pokazuje czuły punkt, ale pokazuje też, jak z tym czułym punktem sobie poradzić. Jego energia potrafi być dość długo skrywana. On na przykład, kiedy jest w opozycji do Saturna, to skrywa konflikt, który tak naprawdę przez wiele lat może nie wyjść w ogóle na wierzch i możemy sobie nie zdawać sprawy z tego, co takiego drzemie gdzieś tam w nas. Ale on sprawia, on przyciąga, on sprawia, że wszechświat przyciąga do nas, zsyła na nas takie wydarzenia, które w końcu uzmysłowią nam, czego tak naprawdę pragniemy. I tu od, właśnie odzywa się ta energia Urana. Uran wyznacza takie, taką sferę w naszym horoskopie, która wskazuje na to, gdzie najbardziej potrzebujemy tej wolności, o co nam właściwie chodzi tak naprawdę. Więc zobaczcie, jak złożona jest interpretacja tych trzech planet ze sobą. Tak naprawdę to powinien być osobny, osobny e-book, osobna y, y, interpretacja konfiguracji tych planet, na co niezupełnie jest miejsce w takim horoskopie urodzeniowym, kiedy bardziej koncentrujemy się na opisie tych y, dwunastu domów. I Jung, Jung, już mam w głowie Junga, dlatego że Chiron mówi także o tym, jak powinniśmy się regenerować i na co zwracać uwagę. Mówi też o tym, że musimy wspierać nas, nasz układ immunologiczny, dlatego tu nawiązuję znów do tej astrologii medycznej, ale mówi także o śnie. I teraz właśnie nawiązując do Junga, Chiron mówi o tym, że kiedy śpimy, najbardziej się regenerujemy. I to jest bardzo ważne, także właśnie z tego psychoanalitycznego punktu widzenia. Ja bardzo polecam założyć sobie taki dziennik snów, w którym będziecie mogli opisywać osobno, bo niektórzy pracują już z dziennikiem, wasze sny i się na tym koncentrować. Dlatego, że czasami jeden sen nie mówi, nie daje nam pełnego obrazu, dobrze jest mieć taki zapis, na przykład sprawdzać, jakie elementy, symbole konkretne się pojawiają. Na przykład może nam się śnić, nie wiem, kot w całkiem innym ujęciu niż zaśni nam się, przyśni nam się za tydzień, a już nie będziemy pamiętać o tym, że już nam się wcześniej kot śnił. I Jung mówi o tym, że sny dzielimy na obiektywne i subiektywne. W jednym z tych snów śnią nam się archetypy i takie bardzo symboliczne kwestie, w drugim śnią się nam rzeczy, które po prostu na co dzień spotykamy. I to normalne, że jeżeli jesteśmy zestresowani jakimś wydarzeniem albo przeżywamy mocno coś, co już było, było i doświadczyliśmy w przeszłości, no to odtwarzamy to później w różnych nowych scenariuszach. I to jest bardzo, bardzo potrzebne i znów o tym mówi Chiron, że to jest nasze lekarstwo. Nasza psychika potrzebuje takiego wentylatora, takiego filtra, przez który przesieje pewne rzeczy i w ten sposób gdzieś się zregeneruje za pomocą nie tylko samego snu, e, jako takiego aktu fizycznego, ale też, a może przede wszystkim e, właśnie tego, co zadzieje się w naszej głowie podczas tego snu, żebyśmy mogli sobie to przepracować w jakiś, w jakiś sposób. I są też te sny wzbogacone tą symboliką i tymi archetypami. No i tutaj właśnie mamy ten archetyp tego uzdrowiciela, więc on, Chiron właśnie mówi o tym, żeby analizować to, co przychodzi do nas w tych marzeniach sennych, bo jest to nam zwyczajnie bardzo potrzebne po to, żeby móc przyjrzeć się temu, jak przeżywamy niektóre rzeczy, dlatego że niezależnie od tego, jak bardzo mm, znamy sami siebie, jak bardzo jesteśmy siebie świadomi, są takie rzeczy w naszej psychice, których, z których nie zdajemy sobie bardzo często sprawy i nie jest niczym złym, nie jest żadną słabością przyznać się do tego, a wręcz uważam, że jest to siłą, żeby da- w pewnym momencie po- powiedzieć sobie po prostu: okej, nie zdawałem sobie z tego sprawy, nie podoba mi się to, to nie jest dla mnie wygodne, ale przyjrzę się temu, bo jednak to musi coś wszystko znaczyć. I powrót Chirona, bo bardzo często zapominamy o tym, że wszystkie planety wracają kiedyś na te swoje miejsce, no, z wyjątkiem tych pokoleniowych, tak jak nie doczekamy powrotu Plutona, tak powinniśmy doczekać powrotu Chirona. Powrót trwa aż pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden lat i drugi raz raczej, znaczy ja wszystkim życzę stu dwóch lat, naprawdę i jeszcze więcej, ale często zdarza się tak, że nie dożywamy tego drugiego powrotu, dlatego ten pierwszy jest dla nas tak istotny. I pierwszy powrót Chirona rozlicza nas z tych um, szczególnie medycznych rzeczy, oczywiście z tego, jak podchodziliśmy do tematów, których Chiron dotyka.
I pozwolę sobie tutaj przytoczyć taki bardzo um, skrajny przypadek, ale Chiron potrafi bardzo mocno um, wydobyć z nas, bo, bo to nie jest tak, że planeta wraca i ona jest winna temu, że ktoś choruje. Winny jest wiele innych czynników, o których nie będę teraz mówić i się rozwodzić. Ale faktycznie jest tak, że w momencie, kiedy Chiron wraca na miejsce urodzenia, może pojawić się choroba, przed którą nie, nawet nie staraliśmy się bronić, albo którą do siebie przyciągaliśmy, która weryfikuje nasze nawyki i to, jak dbaliśmy o swoje zdrowie. Dlatego, że on potrafi naprawdę nabroić w miejscu, które mocno zaniedbaliśmy. I znam przypadek bardzo do-, dobrze osoby, która ma Chirona urodzeniowo w baranie. Jak wiecie z astrologii medycznej, jeżeli obejrzeliście już film, jeżeli nie, to będzie na pewno w opisie link, że baran odpowiada przede wszystkim za głowę. I po prostu, tak jak byk mówi o, już o gardle, ale baran jeszcze o głowie, tak ma ze sobą to bardzo duży związek. No i znam osobę, która przy powrocie Chirona dowiedziała się o tym, że ma, że ma nowotwór złośliwy właśnie nosogardła. I bardzo mocno jest to powiązane z tym powrotem Chirona do znaku barana. Obecnie jest właśnie w baranie. Dlatego to nie jest po to, żeby Was przestraszyć. W pewnym sensie czuję się energetycznie zobowiązana do tego, żeby ostrzec wam, Was i żebyście zdawali sobie sprawę z tego, jaką, jak kluczowy jest Chiron w naszych horoskopach i jak bardzo powinniśmy starać się określić go, zobaczyć, czego dokładnie dotyka w naszym horoskopie i po prostu robić wszystko, żeby jego powrót zwiastował jeszcze lepsze zdrowie i takie owoce pracy z tej, z tej przestrzeni, której Chiron dotyka. Obiecałam Wam niespodziankę na końcu. Niespodzianka na końcu jest taka, że mam dla Was promocję. Mam nadzieję, że nie macie teraz czegoś w stylu, ok, myślałem, że coś mi dasz <laughs> lepszego, ale pomyślałam sobie, że skoro mówimy o Chironie, który jest kluczem do horoskopu, no to ucieszycie się z tego, że obecnie z kodem Chiron trzydzieści trzy będzie dla Was promocja minus trzydzieści trzy procent na każdy wybrany e-book z mojej oferty. Niezależnie od tego, czy zależy Wam na kalendarzu na dwanaście miesięcy, czy na opisie Lilith, czy na kosmogramie urodzeniowym. Mam także workbook związany z retrogradacją Merkurego, który już niebawem wejdzie w retrogradację. Chiron trzydzieści trzy równa się minus trzydzieści trzy procent na wszystkie możliwe punkty z mojej oferty. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Za każdym razem tak mówię na końcu, ale naprawdę mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że nie zmarnowaliście swojego czasu i liczę na jakiś komentarz, który utwierdzi mnie w przekonaniu, że warto było obejrzeć ten film. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.